W imieniu swoim oraz wszystkich organizatorów dzisiejszego pierwszego pikniku zdrowotnego witam wszystkich przybyłych Państwa. Warto wspomnieć, że organizatorami dzisiejszego pikniku są Koło Gospodyń Wiejskich i Ochotnicza Straż Pożarna w Pruchniku numer 3.
Ale sami nie dalibyśmy rady. Dlatego piknik udało nam się zorganizować dzięki wsparciu finansowemu z Urzędu Miasta i Gminy Pruchnik, a także Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Pruchniku. Za pomoc w organizacji dzisiejszego wydarzenia w sposób szczególny chciałabym podziękować burmistrzowi Pruchnika, panu Wacławowi Szkole, skarbnikowi Urzędu Miasta i Gminy Pruchnik, pani Renacie Mikłasz, panu Wojciechowi Stecowi oraz jego współpracownikom, wszystkim niewymienionym, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszego pikniku, serdecznie dziękujemy. Od wszystkich organizatorów miłej zabawy życzymy, cieszenia się przyrodą, piękną pogodą, jaką dzisiaj mamy. Wbrew pozorom wczorajszy dzień zapowiadał co innego. Miłej zabawy.
Taki duży, taki mały może zdrowym być. Taki gruby, taki chudy może zdrowym być. Taki ja, taki ty może zdrowym być. Taki ja, taki ty może zdrowym być.
Witamy wszystkich Państwa. Kłaniamy się niziutko, serduszko nam mocno puka, bo do gości przemawiać to jest naprawdę sztuka. Więc jeśli coś się nie uda albo pójdzie niemrawo, przymknijcie na to oko i bijcie mocno brawo. Dzisiaj w Pruchniku radosne święto i każdy buzię ma uśmiechniętą. Śmieją się mama, tata i dzieci i nawet słonko jasno świeci.
Wszyscy się tutaj chętnie schodzimy, bo piknik przecież to dzień rodziny. Dzieci się bawią, mamy szykują, a tatusiowie dla wszystkich grillują. Szum drzew, las zielony, piknik w Pruchniku jest wymarzony. Za zaproszenie pięknie dziękujemy i wspólnie z wami bawić się będziemy.
Jaki dzień wesoły, jaki dzień radosny, wszystko dziś się śmieje, pachną kwiaty wiosny. Puk, puk, serce bije równo, równiuteńko, kocham cię, mamusiu, kocham cię, mateńko. Puk, puk, serce bije równo, równiuteńko, kocham cię, mamusiu, kocham cię, mateńko. Puk, puk, serca biją, puk, puk, jak tam tamy, mamusiu, tatusiu, bardzo was kochamy. Dla ciebie kwiaty kwitną na łące, dla ciebie wieje ciepły wiatr. Dla ciebie niebo jest tak błękitne, do ciebie śmieje się cały świat.
Moje nazwisko Edyta Guty, jestem doktorem nauk medycznych, z zawodu jestem pielęgniarką i przede wszystkim jestem wykładowcą Państwowej Wyższej Szkoły Wschodnioeuropejskiej w Przemyślu na kierunku pielęgniarstwo. Ponieważ Pani jest osobą młodą, miesiączkuje Pani, więc dla Pani wskazane jest wykonanie USG piersi. Jeżeli w tym USG piersi wyjdzie jakakolwiek zmiana, nawet ona oczywiście też nie musi być jeszcze nowotworowa, to kolejnym zawsze krokiem jest skierowanie przez lekarza onkologa na mammografię. Kolejny krok, jeżeli w mammografii jest jakiekolwiek zacienienie, jest skierowanie na biopsję. W tej chwili w związku z tym, że mamy tą kampanię łatwy dostęp do onkologii, te terminy dla osób, gdziekolwiek się wyczuje jakiekolwiek znamie, zgrubienie w piersi, są krótkie. W tej chwili mamy takie hasło, że rak to nie wyrok, że z rakiem można walczyć, można żyć, trzeba się z nim, powiem szczerze, oswoić. Trzeba raz w miesiącu badać te piersi i też zachęcamy bardzo często panów, partnerów do takiego badania. Łączyć przyjemne z pożytecznym.
Tak, o, wybrać sobie metodę.
Tu są oczywiście zmiany, które można wyczuć.
Czyli tu można poczuć?
Tak, a proszę spróbować.
To jest wciągnięty sutek.
Nowotworowy, tak.
To już jest zmiana nowotworowa. Każde wciągnięcie sutka.
No, ale na przykład to pod spodem też, tak?
Też.
Skórka pomarańczowa.
To jest tak zwana skórka pomarańczy.
Musi tylko pani go umieć znaleźć. Ja wiem, gdzie on jest, a pani go znajdzie.
Tak, ale
No tu chyba wyżej, tak?
A proszę, ja sprawdzę. Tak, tak, to już jest nowotwór. I twardy. Węzły powiększone. Proszę sprawdzić, czy ma pani?
O tutaj chyba.
Tak.
Tu.
Tak.
Szanowni Państwo, oglądając przed chwilą scenkę z udzielania pierwszej pomocy, zachęcamy do przeglądnięcia jej. Pokazano na niej, w jaki sposób postąpić, jeżeli spotkamy się z sytuacją, że idziemy ulicą i nagle ktoś przed nami upada, albo też znajdujemy kogoś leżącego na ulicy, na trawie, czy też na przystanku. Sprawdzenie podstawowych parametrów życiowych, takich jak oddech, jak tętno, jest jednym z podstawowych zasad udzielania pierwszej pomocy. Jeżeli się stwierdzi, że te parametry są zachowane, czyli widzimy ruchy klatki piersiowej i możemy wyczuć tętno na tętnicy szyjnej, wówczas należy taką osobę ułożyć w pozycji bezpiecznej, na boku. W tej pozycji układamy po to, żeby drogi oddechowe były udrożnione, że nawet jeżeli osoba się poczuje źle, może zwymiotować, żeby nie zachłysnęła się swoimi wymiocinami. A taka pozycja zawsze zapobiega takim sytuacjom. Przykrycie dodatkowo kocem ratowniczym zapobiega wychłodzeniu bądź też w przypadku wysokiej temperatury działaniu tej wysokiej temperatury na daną osobę.
30 razy
Na 112, bo jest pacjent nieprzytomny.
I wtedy patrzymy, czy jest obok nas ktoś, kto mógłby zadzwonić w tym czasie po pogotowie. Pod jaki numer?
Ręce prostujemy. Zakładamy tak.
Cały czas prosto w
Prosto. I tą częścią będziemy uciskać klatkę piersiową. Patrz. Jest zielony, pokazuje się zielony. I patrz, widzisz, ja mam cały czas proste łokcie. Ile tak myślisz razy uciskamy?
Tutaj rączki prosto. I tutaj całym ciężarem ciała.
30. 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14.
Duży, taki mały może zdrowym być. Taki gruby, taki chudy może zdrowym być. Taki ja, taki ty może zdrowym być. Taki ja, taki ty może zdrowym być. Zdrowie szanujemy, coli nie pijemy. O zdrowie dbamy, bo siebie kochamy. Zdrowie szanujemy, chipsów też nie jemy. O zdrowie dbamy, bo siebie kochamy. Taki duży, taki mały może zdrowym być. Taki gruby, taki chudy może zdrowym być. Taki ja, taki ty może zdrowym być. Taki ja, taki ty może zdrowym być. Kto warzywa zjada, ten się nie bada. Każdy zdrowy do pracy gotowy. Tylko sprawna dusza dobrze się tu rusza. Każda zdrowa do pracy gotowa. Taki duży, taki mały może zdrowym być. Taki gruby, taki chudy może zdrowym być.
Taki ja, taki ty, możesz zdrowym być. Taki ja, taki ty, możesz zdrowym być.
Witamy serdecznie naszych gości oraz młodszych kolegów i koleżanki. Już za chwilę na tej scenie zobaczycie przedstawienie. Na scenie będzie się działo i dużo znanych postaci będzie występowało.
W trakcie przedstawienia powtarzajcie do znudzenia. Szanuj zdrowie, jakie masz. Szanowna publiczność. Szanuj zdrowie, jakie masz, bo o różne bzdury dbasz.
Czy to chłopczyk czy dziewuszka, hopsasa, hopsasa, przed jedzeniem
Hopsasa, hopsasa.
Na Śnieżko, jak zwykle idziemy do pracy i wszystko ma być cacy. I dlatego prosimy cię uprzejmie.
Nie otwieraj drzwi nikomu.
Nie wpuszczaj obcych do domu.
A wychodząc, dołączamy przypomnienie.
Myj owoce przed jedzeniem.
Śnieżka sprząta mieszkanie. Puk, puk, słychać pukanie. Śnieżka, nie bacząc na to, co mówiły jej krasnale, z właściwą sobie lekkomyślnością odmyka zamek. Wchodzi ogrodniczka, niesie jabłuszka. Jedno podaje królewnie. Królewna jabłko zjada i pada. Jaki stąd morał, jaki stąd morał?
Morał jest krótki, słuchaj, co mówią krasnoludki.
I chociaż małe, i chociaż tycie, one naprawdę znają życie. Znamy, znamy i każdego ostrzegamy. Szanuj zdrowie, jakie masz, bo o różne bzdury dbasz.
Głównym założeniem tego pikniku była promocja Groty Solnej, która niedawno powstała, żeby zachęcić ludzi. Oprócz tego po dłuższym czasie pandemii chcieliśmy się po prostu spotkać z ludźmi, wyjść do ludzi. Chcieliśmy wyjść ze swoimi produktami, zapromować się jeszcze raz od nowa, ponieważ okres przerwy był troszeczkę dla nas nie najlepszy. Dlatego też właśnie chcieliśmy się z ludźmi spotkać i pokazać, co mamy do zaoferowania. Oprócz tego no, pogoda nam dzisiaj dopisała, chociaż mieliśmy duże obawy i dzięki temu mógł się krok po kroku zaplanowany program odbyć.
Zerkam sobie do lusterka. Nie do wiary, jaka szkoda. Gdzieś przepadła mi niechcąco tak zwana moja uroda. Wczoraj jeszcze była piękna, niezaprzeczalna. Dziś ja w ciało daję słowo, sprawa katastrofalna. Zamiast mojej mlecznej cery teraz straszy ta ziemnista. Ktoś mi w nocy ją podmienił. To jest sprawa oczywista. Włosy błyszczące, teraz kudły. To doprawdy jest przesada. Ząbki białe jak perełki. Teraz szkoda gadać. Myślę sobie nad tą zmianą. Zaraz mnie ogarnie furia. No i przyszło już olśnienie. Wina lustra robi w durnia. Czy jest duże, czy też małe, patrzeć w nie to istne męki. Wiem najlepiej, jak wyglądam. Podziwiajcie moje wdzięki. Nie to, żeby była próżna, choć pamięci mam zaniki. To pokraka, wina lustra, nie zaglądam do metryki.
W prawą stronę wciąż chodzimy, z chustą się kręcimy. W lewą stronę też chodzimy, z chustą się kręcimy. Do środeczka się zbliżamy, blisko, coraz bliżej. I na zewnątrz już wracamy, chusta coraz niżej.
Po długiej przerwie spowodowanym przez epidemię chorego wirusa postanowiliśmy zorganizować piknik zdrowotny. Jest to pierwszy piknik tutaj na naszym terenie Pruchnika Górnego. Chcieliśmy pokazać tutaj, co powstało od jakiegoś czasu, bo dużo się zmieniło. Ten piknik zorganizowaliśmy z Kołem Gospodyń Wiejskich z Pruchnika Górnego, Ochotnicza Straż Pożarna, przy współpracy Urzędu Miasta i Gminy w Pruchniku i Centrum Kultury i Sportu Turystyki w Pruchniku. Stwierdziliśmy, że jednak takie imprezy trzeba powtarzać i kontynuować to, bo jest to duże zainteresowanie społeczeństwa tym.